Daniel Martyniuk dopiero co wrócił z Polski, gdzie pojawił się na chrzcie swojego syna Floriana i gdzie wielu miało wrażenie, że wreszcie uspokoił emocje, pogodził się z żoną Faustyną i spróbował zacząć wszystko od nowa. Pokazywał wspólne spacery i rodzinne momenty, które wyglądały jak początek pojednania. Jednak kilka dni po powrocie do Hiszpanii znów włączył telefon i rozpoczął swoje nocne monologi, w których przedstawił zupełnie inną wersję wydarzeń. Twierdzi, że jego rodzina celowo próbowała go sprowokować, licząc na to, że wybuchnie i pójdzie w imprezowy ciąg. Według Daniela mieli nadzieję, że jeśli zacznie melanżować w Polsce, to nie wróci do Hiszpanii, gdzie, jak mówi, ma spokój i ograniczony wpływ bliskich. Stwierdził, że bliscy próbowali go wyprowadzić z równowagi, licząc na to, że wpadnie w alkoholowy ciąg, a on patrzył im w oczy i tylko się śmiał. Na koniec dodał, że jeśli jego rodzina nadal będzie naciskać i próbować go wysłać na odwyk, to odetnie się od nich całkowicie, zmieni nazwisko i zniknie. Jego słowa wywołały burzę w sieci i kolejny raz pokazały, jak napięta jest sytuacja między nim a jego najbliższymi.